Zespół Antoniego Macierewicza idzie ku prawdzie z wielką energią, z wielką siłą. Jesteśmy coraz bliżej prawdy. Antoni zaczynał od niczego. Dzień zwycięstwa, dzień prawdy. Ciągle musimy się do niego zbliżać. Dojdziemy do prawdy. Jesteśmy blisko, jesteśmy coraz bliżej prawdy. Będziemy zmierzali ku prawdzie. Za chwilę rozpocznie się porządne śledztwo. Przed nami jeszcze niełatwa droga. Usłyszymy już prawdę. Będzie prawda, nie będzie kłamstwa smoleńskiego. Jesteśmy na tej drodze, drodze do tego celu. Chcą przeciwstawiać się temu, co jest naszym celem. To znaczy prawdzie o Smoleńsku. Będziemy znali prawdę. Dotarcie do prawdy. Ta nasza misja zostanie skończona. I jesteśmy blisko, coraz bliżej prawdy. I to już niedługo doprowadzi do prawdy. Ujawnienie prawdy o Smoleńsku jest już bliskie.